Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dzisiaj kolejny odcinek z gry Slime Rancher, tak jest. Dostałem od was troszeczkę podpowiedzi, informacji, jak tutaj działać, jak tutaj e, e, to wszystko robić. E, mianowicie, że faktycznie dobrze, że zrobiłem, odkryłem tamte tereny, bo tam jest faktycznie farma kurczaków, więc e, strasznie dużo kurczaków jest, żeby karmić po prostu te kotki. Aczkolwiek te kotki są głodne, jak widać. E, więc faktycznie okej. Będę to robił. Dobrze, że kupiłem i daliście też informację, żeby łączyć te wszystkie, żeby łączyć bezpośrednio te wszystkie te, te cudowne ludki, nieludki, żeby robić, miksować je. Więc okej, faktycznie tak zrobimy, zaraz je zmiksuję. Więc na starcie, czekajcie, muszę wziąć troszkę marchewek. A właśnie, jeszcze, żeby laboratorium, właśnie też napisaliście, żeby laboratorium nie kupować, bo laboratorium niewiele daje. Strasznie dużo kosztuje, a niewiele daje i tak dalej, więc żeby to pominąć. Ja sobie tego nie pominę, ponieważ chcę to zobaczyć, chcę to na własne oczy zobaczyć, jak to wygląda, jak to działa. Na razie nakarmimy te ludki. Ok, mówicie, żeby kryształkami karmić, że jeżeli chodzi o miksowanie e, właśnie tych e, szlamików, trzeba to robić poprzez kryształki, czyli po prostu e, wybrać kryształek. Czy ja tu mam e, możliwość wyciągania? Mam możliwość, dobra. Żeby kryształki po prostu wciskać w inne postacie, karmić je. Zresztą zaraz zobaczycie, o, o co mi chodzi. Chodź tutaj, dobra. dwadzieścia rockplortów, ok. Zaraz zobaczymy. Mieszać gatunki, ale nie, nie mieszać za bardzo. Czyli jak tutaj mam takie, to na przykład im dam, proszę bardzo. A i wyszedł taki glutowaty, śmieszny, taki duży. O kurczę, to trzymajcie, dobra, łap. Łap. Ja tu będę musiał dać, słuchajcie, też niedługo, bo one są te kłujące znowu. Okej. O rany, jakie wielkie bestie. Czekajcie, chyba wystarczy, co? Nie ma co. Bo za chwilę mi rozwalą sufit. Coś tak czuję. Jak będzie ich za dużo. No nie? Dobra, zostawimy sobie tak na razie. E, kotki jeszcze zrobimy takie podwójne, takie o. Czekajcie, trzymajcie może. O, jaki duży niebieski kotek. Trzymaj. Trzymaj. Mam tu sufit? Mam tu sufit, co nie? Mam, dobra. Tak na wszelki wypadek wolałem sprawdzić.
Dobra. Tam jest, tam się już grubo robi. Dobra, trzymajcie. E, co my tu mamy? Co one jedzą w ogóle? Czyli te jedzą na przykład mięso, a te jedzą mięso i warzywka. Te z kolei jedzą owocki, a te jedzą owocki i warzywka. Okej. To trzymajcie na razie... Aha, owocki i warzywka. No to, to co? No to trzymajcie, nie? Niam, niam. Oho. Się same nażrą, patrzcie. O nie! To zaraz wybuchnie! Moi drodzy, to zaraz wybuchnie, coś czuję. To zaraz eksploduje. Ja to czuję. Tam się robi niebezpiecznie. Dobra, potrzebujemy tutaj mięsko albo warzywka. Ewentualnie lepiej same mięsko. Także pójdziemy szybko jeszcze po mięsko. E, tu już ros-, rosną marchewki. Pójdziemy po kurczaki, słuchajcie, bo kurczaki mi wszystkie wyginęły. Na szczęście odkryłem ten nowy teren, ten nowy teren, gdzie jest dużo nowych kurczaków fajnych. Co tu się dzieje? Coś tu biegało przez chwilę. O, tu jest, dobra. Wracaj, kurczaczku, ty. Ja potrzebuję dużo kurczaków, muszę nakarmić swoje zwierzątka. O, tu mamy jeszcze marchewki. Dawaj tutaj, wciskaj tutaj. O, jest, patrzcie, jest kurczak. Nie, ten teren jest naprawdę świetny, słuchajcie. Tu jest bardzo dużo... E, tu jest bardzo dużo trawy. Ale też bardzo dużo kurczaków, więc to mnie bardzo cieszy. Ja ten teren będę rozwijał. Oczywiście też właśnie jedna rzecz. Ktoś mi napisał, nie pamiętam teraz niku, przepraszam bardzo, ale e, odnośnie właśnie silosów, że silosy nie muszę kupować dziesięciu, tylko mogę rozwinąć te silosy, żeby tam było więcej miejsca na różne inne rzeczy. Wow, ile kurczaków tam wys- wystrzeliło. Widzieliście to? Wysyp kurczaków. Nielimitowana farma kurczaków się zrobiła. Je wystrzeliło wszystkie jednocześnie. O, tu jest jeszcze kurczaczek. Chodź tutaj, kurczaczku. Potrzebujemy więcej kurczaczków. Jeszcze owocki. One wystrzeliwują. O, tu jest ukryty. Patrzcie, ukrył się. Chodź ty też. Ja muszę nakarmić swoje tutaj cudowne szlamiki. A do tego potrzebuję oczywiście waszych, waszej pomocy. Co, za dużo? No nie, dobra, idziemy. Nakarmimy nasze y, kotki. Zobaczymy, ile tam nam wysznują. O, tu jeszcze są karotki. E, to ten, to trzymajcie. Dobra, podobno więcej punktów dostanę, zaraz zobaczymy. E, to nom nom. Smacznego.
One owocki jedzą? Nie, one nie jedzą, one ta, dobra. Trzymajcie. Jakie grubasy, patrzcie, co tu się dzieje w ogóle, jakie one tłuściutkie się zrobiły. Szaleństwo. Dobra. O. Czekajcie, to są tabi i ten. I to są takie, dobra. O. Okej. Muszę wyciągnąć stąd, ale tutaj się boję, bo tutaj strasznie dużo tych yy, kanciastych takich, wiecie, którzy gry, które gryzą. Więc ja się wstrzymam. Które tu mamy? Mamy rock plorty po dwadzieścia i tabi plorty po dwadzieścia dwa. Nie jest źle. Dobra, i tu jeszcze miałem, czekajcie, miałem jeszcze w skrytce. Tu w skrytce jeszcze mam. Tabi plorty. Też się przydadzą. Od razu sprzedamy, bo tu dwadzieścia dwa chodzą teraz, więc nie jest tak źle. Okej, czekajcie, tu mamy wysysarkę, jest wysysarka, tu jest wysysarka, też jest wysysarka. Sufit jest? Też jest sufit. Tu jest sufit. Tutaj wysysarki nie mam, potrzebuję tą wysysarkę cudowną. E, plort collector, dokładnie tak. Kupimy sobie to, to mi się przyda. Tutaj, proszę bardzo. Zasysaj. O, owocki są. Czekajcie, daj mi owocki. One jedzą teraz warzywka i owocki, dobra. Oddaj. Dziękuję. O. Niech to rośnie. Nakarmimy jeszcze raz. Wycinajcie male-, maleńkie. Tutaj będę miał problem, bo to jest za dużo. Czekajcie, dobra, tak. Na razie zostawimy. Pozbiera, ja pójdę posprzedawać. Czekajcie, co mamy tutaj? Mamy te rock plorty jeszcze. Rock plorty mamy. Może nakarmimy te małe, śmieszne ludki. Chociaż nie wiem, dobra, może lepiej nie przesadzać. Może lepiej nie przesadzać, słuchajcie. Okej. Dobra, zobaczmy, co z tego wynikło. Te fosforowe. dziewiętnaście i spadają. Dobra, sprzedajmy, póki jeszcze jest blisko dwudziestu. Dobra, tutaj to. I rock plorty. Okej. Czy my coś tutaj mamy? Jakieś punkty? Nie mamy. Mamy marchewki, możemy zaraz je nakarmić. Okej. Słuchajcie, ciężka sprawa farmera. Ciężkie życie farmera, muszę wam powiedzieć. Bardzo ciężkie życie farmera. Nie jest taka prosta sprawa, jakby się wydawało. Trzymajcie, albo czekajcie, może je teraz... Y... To są rockplorty. Z czym je zmiksować? Zastanawiam się, z czym je zmiksować. Czekajcie, gdyby je zmiksować... Hmm. Rockplorty zmiksować z tabi. Nie, to już tutaj mam. Coś innego, jeszcze jakiś inny miks bym zrobił. Jeszcze nie wiem co, ale dobra. Dobra, damy najwyżej... Y... Tabi plorty najwyżej. Z rockplortami.
Nie wiem, zaraz zobaczymy, coś wymyślę. Bo chcę zmiksować. Faktycznie mówicie, żeby tutaj miksować dwa gatunki i wtedy coś wyjdzie fajnego. A mam dość dużą ilość, e, widzę tych wszystkich, wszystkich rzeczy. Te jedzą warzywka, co nie? Warzywka i owoce jedzą. To są chyba już same takie, nie? Nie ma? Są zwykłe jeszcze? Nie widzę, halo. Nie ma już normalnych. Oczywiście, że nie ma normalnych, bo po co? E, czekajcie, rockplorty. Tu może ewentualnie dorzucę jeszcze, ale to jest strasznie mało miejsca. Ty jest tak dużo, czy, czy jak? E, tabi plorty. Hmm. Dobra, trzymajcie, to ten. Smacznego. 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 Wesoły misiu pysiu. Coś, a tam jeszcze jeden jest. Puśćcie go. O, tak jest. Trzymaj. O, jeden. Tam jeszcze drugi jest. Zjadł? Nie widzę. Nie widzę. Tam, o jest! Przesuńcie się, bo nie mogę nakarmić swojego małego pysia. Czekajcie. O, jest, dobra. Dobra, pozbieramy te niepotrzebne punkty. Te są nakarmione, te są nakarmione. Okej. E, więc czekajcie, pozrobimy tak, że damy fosforowe. A nie, fosforowe latają. Fosforowe mogą łatwo uciekać chyba. Chociaż nie, dobra, zrobimy tak, że nakarmimy je. Trzymajcie tutaj w takim razie. Albo rockplorty. Fosforowe, rockplorty. Tabiplorty. Zostawmy rockplorty w spokoju na razie. Niech one będą standardowe. Później zmieszam z czymś jeszcze. Jeszcze nie wiem z czym, ale coś zmieszamy je. Żeby jakoś tam się wymieszały. Ej, oddaj marchewkę! Kurczę, nie ma marchewek. Teraz patrzę, że wszystkie marchewki poszły. No nic, nie szkodzi. Okej, posprzedawajmy. Co niepotrzebne. To kosztuje dwadzieścia, to kosztuje dziewiętnaście, okej. Może mi się uda kupić faktycznie tutaj to, co chcę. Czyli po prostu te laboratorium. Wiem, że mówicie laboratorium nie kupować, tam przynajmniej ktoś napisał. Było parę osób, które zwróciły uwagę na to, że, że jednak to laboratorium nie jest przydatne. Ale wydaje mi się, że ja bym chciał jednak zobaczyć, jak to wygląda, jak to działa, żeby przynajmniej móc niektórym osobom pokazać, do czego to służy. Dobra, trzy i pół tysiąca, nie jest źle. Będę potrzebował marchewki jeszcze. Tutaj niestety nic nie rośnie, bo nie mam małych, e, śmiesznych, wesołych ludków. Tu już też pusto, tu też pusto. E, dobrze, czekajcie. To będę mógł zniwelować za niedługo, ale na razie położymy się spać. Niech wstanie dzień. Śpij do rana, oczywiście. Dziękuję. Wracamy na rancho.
Okej, i teraz tak, tutaj będą już leżeć nasze owocki. Leżą oczywiście. Chodź tutaj, masz, trzymaj. Jedz, jedz. Nakarmimy was. Dobra. Nie będziecie głodne przecież, co nie? Dobra, musimy iść po marchewki. Przejdziemy się w tą stronę, zobaczymy. Ja będę chciał jeszcze tutaj zmiksować, tylko nie wiem właśnie z czym. Może te różowe. Być może z różowymi. To jest też... Hmm, też różowe to są najtańsze. To są takie tanioszki. Czy ja wiem, czy ja chcę z tanioszkami? Wezmę te punkty. O, tu mamy kurczaczki, to się przyda. Kurczaczki się przydadzą. Gdzie są kurczaczki? Gdzieś kurczaczki jeszcze tu biegały chyba, co nie? Nie ma kurczaczków? Kurczę. Dobra, idziemy dalej. Mówiliście też, żeby nakarmić tego grubasa tam. E, więc będę musiał nazbierać odpowiednią ilość owocków. Jak będę miał odpowiednią ilość owocków, e, to go nakarmię. Nie pamiętam, co on, co on jadł, pamiętacie? No chyba jadł owoce, nie? A nie, on wszystko jadł. O, cześć maleńki. E, dobra, chwila, moment. Zobaczmy, tu są dwa gatunki, tu też są dwa gatunki. Z czym by tu zmiksować? Hm. O, kurczaczek, dzień dobry. No nie, no i zeżar. Chodź tutaj, nie zdążyłem, nie zdążyłem wciągnąć kurczaczka. Dobra, chyba pozmiksuję, zrobię... Zrobię duże różowe, o. A nie, bo wtedy duże różowe wyjdą. O, Holender, jasno, to nie, czekajcie, coś innego. Coś innego muszę wymyślić. Jakie jeszcze są takie znane mi bliskie? Zobaczmy tutaj, coś tu będzie. O, jest kryształ. O, patrzcie, czekajcie, skrzynia. Świetnie. Ej, marchewki też potrzebuję, chciałem powiedzieć. Ja potrzebuję marchewki bardziej chyba jednak. Dobra. Marchewki, marchewki potrzebuję, bo potrzebuję do tych rockplortów podstawowych. E, stety, niestety. Czekajcie, bo tu będę miał zaraz problem. Chodź, kurczaczku. Zaraz się będzie robiło tutaj nieciekawie. Bardzo nieciekawie się zrobi, bo tutaj już jest, są trzy różne gatunki. Co najmniej trzy, tak, trzy różne gatunki już są co najmniej. Dobra, okej. Słuchajcie, pójdziemy pozbierać troszkę ow- tych owoców i warzyw. A właściwie przyspieszymy sobie czas. I spróbujemy nakarmić naszego, naszą bestię, żeby dała nam klucz. Jak będę miał klucz, to w następnym odcinku, albo jeszcze w tym odcinku pójdę penetrować te tereny, co tam się znajduje kompletnie, nie wiem. Ale ten grubasek ma kluczyk i nas może, może przepuścić. Właśnie. Muszę go nakarmić. Może się uda. Chodźmy. Czekajcie. Co tu jest? Warzywa, owoce. Nic nie ma, ale bida. Dobra. Chodźmy. Może troszeczkę jeszcze ulepszę e, swoje, swoje maszynki. O, tutaj właśnie. Czekajcie. Tak, tak, o. Niech rosną. Zobaczmy, czy mogę kogoś ulepszyć jeszcze.
E, co to robi? Wandering Slimes e, away from your crops. Aha. Dobra, czyli to przeraża, żeby nie zjadały e, tego. Okej. Co robi to? Maksymalne zbiory. Dobra. Maksymalne zbiory. Muszą być. Oczywiście. A to są jakieś kryształki. Fajne. Podoba mi się. E, co tu jeszcze mamy? E, tutaj na razie te chyba slimy mi nie wyskoczą. Tu żadnych slime'ów nie ma. Wszystkie pozbierałem. Uciec mi nie uciekną. Chyba że prze przebiją się przez sufit. E, więc tutaj <laughs> ewentualna jedyna szansa. Czekajcie, mamy małe kurczaczki. Okej. Te tutaj też podskakują. Pozbieraj punkty. Tutaj to. O właśnie. Dobra, czekajcie. To weźmiemy, dokupimy. Niech no tutaj ładnie to rośnie. Kurczaczki właśnie, kurczaczki, czekajcie. Co mogę? Nic więcej. O, kurczaczki już maksymalnie są rozwinięte. E, tutaj co mogę zrobić? Zobaczmy. Automatyczne e, karmienie. E, solar niepotrzebny. Dobra, to są normalne, to są normalne w miarę, to są nocne. E, dobrze. Jest ok, jest ok. E, tutaj ewentualnie mogę rozwinąć jeszcze to. Chociaż nie wiem, czy to jest konieczne, na razie się z tym wstrzymam. Ewentualnie tutaj sobie zmienimy. E, to zniszczymy. Bo tutaj mogę to rozwinąć, więc to nie ma problemu. E, tutaj z kolei silos nie, to mam, to mam, to mam. Zrobimy ponda. O. Sadzawka! Jak sympatycznie, co nie? Może się przyda. <laughs> Jeszcze, jeszcze zobaczymy. Co tu mogę z tym zrobić? Nic nie mogę. Okej. Możemy się wykąpać. Słuchajcie, basen zrobiłem. Okej, niech będzie. Dobra, dalej, dalej. Co mamy tutaj jeszcze do zrobienia? Właśnie. Mam troszkę punktów. Water tank. Eee, store. Fresh water. Okej. Eee, dash boots. Dodatkowe żyćku. Dodatkowe żyćku się przyda. Health module. Także kupmy go. E, kupmy sobie jeszcze, czekajcie, Pulse Wave. E, to może być dobre. Dash, e, dash Boots. E, uh-huh. Ok, też dokupimy. Będziemy szybciej biegać. Tank Booster, czyli więcej rzeczy mogę zbierać bezpośrednio w ekwipunku. Przyda się, bo będę chciał nakarmić grubaska. Będę chciał nakarmić tego dużego e, potworka, żeby mi dał kluczyk. E, Power Core, co mi daje? Aha, czyli buciki, szybciej e, się będzie to regenerować, będzie, będą chyba dłużej, szybciej biegać. Jetpack. E, <laughs> jetpack? Czy de nie, jetpack może niekoniecznie. Water tank. E, hmm, pomyślmy, czy to mi się przyda. Pulse wave, to mi się przyda. Fala uderzeniowa. Jakaś. Power Core'a jeszcze weźmiemy. Jetpacka może nie i Water Tanka na razie nie. Dobra.
E, tylko pytanie, gdzie jak się muszę zobaczyć, czekajcie, options. E, audio gamepad. Shoot, pulse, pod B. Tak? Pod B? Teraz zobaczymy ten impuls, jak się robi, właśnie muszę zobaczyć. Bo jeszcze nie, nie pisało. Nie pod B. Holender, jasne. Zobaczmy, czekajcie, to odrzucenie. Nie widzę, gdzie jest tutaj ta opcja. Flashlight, latarka. Mi się wydawało, że było pod, nie pod Y, tylko pod F. E, zobaczmy, czekajcie. Radar, right stick. Flashlight, gadget mode down. Interact X. Pod F mam latarkę, bez sensu. Dobra. No nic, słuchajcie, w takim bądź razie ja szybko tu pozbieram odpowiednią ilość e, tych rzeczy i nakarmimy tego grubaska. On chyba wszystko je, więc nie będzie problemu. E, Hena nie potrzebuje, więc nakarmimy tutaj nasze śmieszne ludki. Tutaj już spada. E, tutaj już rośnie. Dobra, położymy się spać w takim bądź razie. To sprzedamy. Troszkę. O. O, ale ładnie dostałem jakiś achievement kolejny. Dobra, połóżmy się spać. Nie wiem, czy to jest dobrze, że ja tak co chwilę kładę się spać. Mam nadzieję, że to nie, nie, nie gra roli. Oprócz tego, że dni coraz większe. Licznik dni się zwiększa. To poza tym chyba myślę, nic złego się nie dzieje. O kurczę, jakie plony teraz. trzydzieści, wow! Dobra, czekajcie, trzydzieści, ile tu mam? Muszę to wyrzu- powyrzucać. Za duże plony mam, widzicie? No nie. Kurczę, tyle plonów. Okej. Jeszcze? Za dużo? To trzymajcie. Jeszcze coś jest? Dobra. Okej. Strasznie dużo plonów zebrałem, zobaczcie. Ile tego jest. Tutaj punkciorki. Okej. W sumie dużo tych punktów nie, na, nie, nie zbierałem. E, dobra, dalej. Tu dalej rosną oczywiście marchewki. Ocie, panie! Patrzcie, ile tego tu jest. No na bankowo teraz nakarmię tego naszego gościa. Dobra, tutaj. Jeszcze jeden mam, tak? O nie, jeszcze, jeszcze więcej. O, tutaj. O, jeszcze, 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 jeszcze. To trzymaj. To zabiorę. Jezus Maria, wydostał się! Tłuściochu jeden! Czekajcie. Autofeeder, co tu się stało? Dlaczego on wypadł? Jakim cudem ten grubas wypadł?
Do środka! Typie. Jak on się wydostał, widzieliście? Co za koleś. Wziął się i wydostał. Zaraz zobaczmy, czy to można naprawić, czy coś. Music box. You greatly reduce slime agitation. Aha. Dobra, to na razie wstrzymamy. Ale wziął, wyskoczył. Przedostał się, słuchajcie, przedostał się. Musimy, będę, będę musiał to zrobić w takim bądź razie e, tego scare slime'a. Żeby w razie czego nie podjadały. Dobra, dajcie mi więcej punktów. O, rany! Czekajcie, bo moment, bo ja tutaj nie nadążam. Dobra, muszę to fosforowe posprzedawać. Czy ja mam miejsce na fosforowe? To jest dobre pytanie. Czy to, jest, to się opłaca fosforowe sprzedawać teraz? Nie, siedemnaście. Kurczę. Mam pięć stówek, mam pięć stówek. Dodatkowy. Okej. Proszę bardzo, to fosforowe tu powrzucam. Okej. Rockplorty. Pytanie, rockplorty ile stoją teraz? Rockplorty siedemnaście. Holender, jasno, też nie będę. Poczekaj, wstrzymam się. Okej. Okay. E, dalej. Tutaj jeszcze mamy. Pozbieraj. Coś było. Tu też pozbieraj na wszelki wypadek. Rockplorty. Patrzcie, ile rockplortów tu mam. Holender, jasne. Ciężka sprawa. Okej. Tutaj takie. Tutaj kurczaczki urosły. O, rany. Dobra, słuchajcie, chyba w następnym odcinku pójdziemy yy, karmić naszego grubaska. Bo na razie muszę tutaj ogarnąć, widzicie, te wszystkie rzeczy. Tu jest siedemnaście, tabi plorty, tabi plorty mogę sprzedać. Ale rock plorty z tym się wstrzymam. Rock plorty są jednak troszkę za mało wartościowe. Dobra. E, mamy pogofruty i ro... O, czekajcie, mamy też. Dobra, to słuchajcie, nie, słuchajcie, mam po trzydzieści, po trzydzieści. Dobra, idziemy. Zobaczymy. Jeszcze dzisiaj spróbujemy to ogarnąć. Dostaniemy klucz, a później jak będziemy mieli klucz, to oczywiście tutaj już miejsca nie mam, tu też miejsca nie mam, świetnie. Maksymalna ilość. O, kurczaczki. Zostaw kurczaka! Typie. Wypad. Gdzie jest mój kurczak? Chodź ty, mały chikadu. E, czekajcie, gdzieś tu kurczaczki są jeszcze? Czy zjadacie? Kurczaczków nie zjadają, bo one muszą podrosnąć, co nie? Nie ma kurczaczków, gdzieś tu były. Słyszałem kurczaczka. Nie ma już chyba, dobra. Okej, idziemy. Pójdziemy do tego grubego. O, sto pięćdziesiąt życia już mam, także jest dobrze. Chodźmy tutaj. O, skrzynka jest, jak miło. Co jest w skrzynce? Ah! O, świetnie, nic nie wezmę. Dobra. Ty jesz wszystko, więc, mój drogi, trzymaj może marchewkę. Dasz mi klucz? Jezus, jaki grubas.
I on rośnie. Patrzcie, naprawdę rośnie. O! Grubas! Wybuch! Dobra, mam kluczyk. Co ty robisz? Zostaw, czego zjadasz znowu jakieś rzeczy? Co to jest? Monetki? Dobrze. Okej, owocki, proszę bardzo. Nakarmiłem pulpeta, widzieliście? Dostałem kluczyk. Jak miło. Dobra, słuchajcie, y, tamten potrzebował mięso. Nie mam takiej ilości mięsa niestety. E, dobra, tutaj więcej nie mogę, tu więcej nie mogę, dobra. Utopicie się, ale głupki. Widzieliście? Dobra, dostałem kluczyk. Jeden klucz mam, więc będę mógł coś otworzyć. Nie wiem, którą tutaj krypto otworzę, zaraz będę musiał sprawdzić. E, ale to może w następnym odcinku otworzymy. A najpierw jedną rzecz, pójdziemy do pana Kotka. Bo jest godzina jedenasta rano. Więc jeszcze pójdziemy do pana Kotka, sprawdzę, co on potrzebuje. Czy on, chyba on faktycznie mięso tylko zjada. To bardzo smutne. Biegnij, misiu, pysiu, bo tu zaraz przybiegną te złe. Dobra. Czy ty jadłeś tylko wyłącznie mięso? Tak, tylko mięso. Hmm. Nie szkodzi. Zbiorę sobie trzydzieści kurczaków. O, pójdziemy, zbierzemy, bo mamy tą farmę z nieskończoną ilością kurczaków praktycznie. E, czekajcie, nie, poczekaj, to wywal. Weźmiemy tego jeszcze kurczaka. Tego kurczaka. Tu kurczaczki. Tu kurczaczki. O Jezus, już ten glut się zrobił. O rany. Nie, uciekaj szybko. O, czekaj. Jedz, biegnij, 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 uciekaj. O rany, ja nienawidzę tych małych glutów. Te trolle, to one są straszne po prostu. Mnie to przeraża. Dobra, słuchajcie, mamy kluczyk jeden. Będziemy mogli pootwierać za niedługo. Jest pan kurczaczek. Jest pan kurka. Pan kurczaczki małe. Okej. Coś jeszcze? Tu jest jakiś kurczak chyba. Nie, to nie jest kurczak. Pomyliłem się. Dobra, wyłazimy stąd. Słuchajcie, wyłazimy stąd, uciekamy. Bo zaraz się zrobi to mało sympatycznie. Znowu się pojawią trolle, znając życie. Tam już tego grubasa nie ma, bo go nakarmiłem. Dostałem od niego klucz. Bardzo mnie to cieszy. E, coś tu jeszcze jest. Marchewki, to nie, to nie. Dobra, idziemy. Potrzebujemy dużo mięsa, więc w następnym odcinku e, oczywiście będę chciał pozbierać te mięso. Myślałem, że coś wyskoczyło. Będę musiał pozbierać mięso, w sensie e, kurczaczki. Teraz zobaczymy ile.
Dobra. To mamy te, to mamy te. Tych pogofrutów nie potrzebujemy chyba. Jak dobrze kojarzę, nie potrzebujemy. Także nakarmimy te bestie. Trzymajcie. Żryjcie małe, rośnijcie i w ogóle tam. Takie tam różne. Dobra. Słuchajcie, myślę, że to tyle. Mamy jeden klucz, także będę chciał otworzyć jedną skrypt. Zobaczyć, co tam się znajduje. Mam nadzieję, że będę przygotowany na takie, na taką ewentualność. Żeby w razie czego walczyć. Coś jeszcze mogę wziąć? Jetpacka. Nie, jetpacka nie będę brał. Chociaż wiecie co? Nie stać mnie na razie. Zobaczymy, zobaczymy, pomyślimy. Ja tymczasem spróbuję użyć klucza. I odpowiednią ilość kurczaków nazbieramy i weźmiemy jeszcze drugi klucz. Od tego drugiego kotka. Zobaczymy, czy się uda. Trzymajcie kciuki, podpowiadajcie. Tyle z mojej strony, dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejos!